Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Istnieje wiele usterek, które z pewnością wystąpia w trakcie eksploatacji każdego pojazdu. Częsta usterka jest ściąganie samochodu na bok podczas spokojnej jazdy w linii prostej. Problem objawia się na różne sposoby. W jednym przypadku samochód jest mocno ściągany w lewo lub w prawo, w drugim lekko dryfuje na twardej nawierzchni, w trzecim dryfuje podczas hamowania. Aby wyeliminować to niebezpieczne zjawisko, konieczne jest ustalenie przyczyn takiego zachowania samochodu. Dlaczego samochód zbacza z linii prostej? Gdy samochód nie chce poruszać się prosto, jazda staje się niewygodna, kierowca musi stale naciskać, a w niektórych sytuacjach faktycznie powstrzymywać samochód przed dryfowaniem. Nie można się zrelaksować, znajdziesz się w rowie lub zaaranżujesz zderzenie czołowe z nadjeżdżającym samochodem. Lepiej nie zwlekać z ustaleniem przyczyn opisanego problemu. Następujące problemy mogą spowodować zjechanie maszyny z prostej, ciśnienie w przednich oponach jest bardzo różne, nierównomierne. Zużycie bieżnika na przednich oponach, wadliwe elementy układu kierowniczego, problemy z przednim zawieszeniem i podwoziem, nieprawidłowe działanie mechanizmów hamulcowych. Przed szukaniem przyczyn warto upewnić się, że samochód naprawdę ściąga na bok po puszczeniu kierownicy. Przykład, podczas jazdy po nieutwardzonych lub słabo utwardzonych drogach z kolejnami, koła mają tendencję do podążania ścieżką najmniejszego oporu i niechętnie opuszczają zagłębienia. Test należy przeprowadzić na płaskim odcinku drogi. Większość z powyższych usterek występuje podczas przyspieszania i ruchu postępowego samochodu. Wadliwe hamulce S A natychmiast zauważalne, samochód dryfuje podczas zwalniania. Im bardziej intensywne hamowanie, tym bardziej samochód odchyla się od linii prostej, a kierowca musi bardziej skręcać kierownicę, aby utrzymać pojazd na pożądanej trajektorii. Problemy z oponami. Różnica ciśnień w siłownikach przednich kół jest najczęstsza przyczyna lekkiego znoszenia samochodu podczas jazdy. Łatwo je zdiagnozować, wystarczy zmierzyć ciśnienie manometrem i w razie potrzeby dopompować uginający się kardan. Jeśli samochód ściąga w prawo, to niskie ciśnienie powinno być obserwowane w prawym kole i odwrotnie.
W przeciwnym razie należy szukać usterki gdzie indziej. Równie częstym zjawiskiem jest nierównomierne zużycie gumy na kołach przedniej osi. Przyczyny tego zjawiska są następujące. Kierowca rzadko monitoruje ciśnienie w oponach, koła nie zostały wyważone na przedniej osi. Znajdują się opony o różnym wzorze i rozmiarze, opony kierunkowe S A nieprawidłowo zamontowane, długotrwała jazda z niewyregulowanymi katami pochylenia koł przednich. Guma o różnym stopniu zużycia często spada na jedna os w wyniku sezonowej wymiany. Właściciel żelaznego konia nie oznaczył zdjętych koł zgodnie z miejscami montażu i następnym razem założył je inaczej. W efekcie doszło do pomieszania opon osi tylnej i przedniej. Odniesienie. W samochodach z napędem na przednia os przednie opony zużywają się znacznie szybciej niż tylne. Jeśli koła zostaną pomdrugeszane i założone na tę sama os, samochód zacznie kierować się w stronę niższego bieznika. Jak rozwiązać problem nierównomiernie zużytej gumy? Wymień zużyte koło na oponę o wysokim biezniku. Na przykład założyć oponę zapasowa. Wyważyć koła, sprawdzić i skorygować kąty pochylenia koł. Kontynuuj jazdę i poczekaj, a Z mechanizm różnicowy wykona swoje zadanie, zwiększ obciążenie opony o większej średnicy, co spowoduje szybkie zużycie bieznika. Założyć tylne rolki na przednie. Uniknięcie powyższych manipulacji jest dość proste, terminowe pompowanie cylindrów, przeprowadzanie wyważania w odstępach pięć tysięcy kilometrów i odwiedzanie pochylenia ławki, zbieżność co dziesięć do piętnastu tysięcy kilometrów lub po silnym uderzeniu w zawieszenie. Awarie podwozia i zawieszenia. W przypadku problemów mechanicznych samochód zjeżdża na bok znacznie mocniej niż w przypadku różnicy ciśnienia w oponach lub różnej wysokości bieznika. Następujące usterki mogą powodować znoszenie pojazdu, zużycie występów draszka kierowniczego. Sworzeń kulą i źle obraca się w przegubie, a czasami po prostu się zacina. Wyraźny znak, kierownica nie wraca sama do pozycji wyjściowej, pojazd nadal porusza się po łuku. Jeden z draszków kierowniczych wygiął się w wyniku uderzenia i skrócił się o kilka milimetrów. Kat zbieżności przednich koł jest zakłócony, guma po uszkodzonej stronie zużywa się szybciej, samochód jedzie w odpowiednim kierunku. Łożysko kulkowe jest zablokowane. Sworzeń obraca się wokół własnej osi z wielkim trudem i nie pozwala na swobodny obrót koł. Na ostatnim etapie zużycia przegub kulą i wydaje głośny pisk, zwiastun ostatecznej awarii. Koszyk jednego z łożysk piasti został zniszczony. Kulki pokruszyły się i zmieliły na metalowe ujej, blokując obrót piasti. Samochód jest ciągnięty w kierunku zablokowanego koła. Po naprawie zawieszenia procedura pochylenia koła została wykonana nieprawidłowo lub wcale. Wskazówka. Nie wszystkie przyczyny odchylenia pojazdu od linii prostej S A tak krytyczne. Zdarzają się też bardziej prozaiczne momenty, na przykład odkręcenie śrub mocujących piastę.
Stat zalecenie, przed przystąpieniem do usuwania usterek należy sprawdzić niezawodność połaczeń gwintowych w zawieszeniu, podwoziu i draszkach kierowniczych. Jak zdiagnozować te usterki w warsztacie? Podjedź samochodem do stanowiska kontrolnego i sprawdź sworznie kulowe draszka kierowniczego. Chwyć drejzek kierowniczy Rike i spróbuj obrócić go wokół własnej osi. Sprawny przegub pozwoli na obrót z niewielkim naprężeniem, luźny, bardzo łatwo, a zakleszczony w ogóle na to nie pozwoli. Wygięty drejzek kierowniczy jest również łatwy do wykrycia z kanału inspekcyjnego. Część należy natychmiast wymienić, dalsza jazdę można kontynuować dopiero po skorygowaniu pochylenia zbieżności. Aby sprawdzić obrót łożyska kulkowego, pożądane jest zawieszenie przedniej części samochodu i ręczne obrócenie koł. Opcja druga. Zdiagnozować luz poprzez naprzemienne obracanie koł. Zużycie i zniszczenie łożyska nie przebiega bezgłośnie, zjawisku towarzyszy dudnienie i zgrzytanie podczas ruchu pojazdu. Aby upewnić się co do uszkodzenia, należy zawiesić koło od hałaśliwej strony i odkręcić je ręcznie. Uszkodzone łożysko natychmiast przestanie się obracać lub zacznie zgrzytać. Łożysko, które jest we wczesnym stadium zużycia, nie spowoduje przesunięcia samochodu z osi. Łatwiej jest rozpoznać usterkę po brzeczącym dźwięku. Zniszczony element należy natychmiast wymienić w najbliższym warsztacie samochodowym lub samodzielnie. Jeśli po wymianie samochód nadal zbacza z linii prostej, należy szukać gdzie indziej. Możliwe jest samodzielne wymienienie draszków kierowniczych i zwrotnic, potrzebny będzie specjalny ściągacz, ale nie wolno jechać dalej bez regulacji zbieżności na stole warsztatowym. Wyciskanie sworzni kulistych lub odkręcanie występów nieuchronnie zakłóci stare ustawienia. Problemy z hamulcami. Problemy z hamulcami występują zarówno po wciśnięciu pedału hamulca, jak i podczas jazdy. Przyczyny S A następujące: całkowita awaria jednego z siłowników podrzędnych, w tym na tylnej osi, zablokowanie tłoka siłownika podrzędnego. W różnych pozycjach, wyciek płynu z przewodu obwodu hamulcowego, awaria zaworu hydraulicznego układu przeciwblokującego. Jeśli cylinder podrzędny na jednym z przednich koł ulegnie awarii, samochód dosłownie dryfuje po gwałtownym naciśnięciu hamulca. Jeśli samochód prowadzi w lewo, oznacza to, że prawy cylinder nie działa i odwrotnie. W przypadku awarii siłownika hamulcowego tylnej osi, samochód odjeżdża nie tak wyraźnie. Najłatwiejszym sposobem na znalezienie winowajcy S A wycieki płynu hamulcowego, sprawdzenie każdej piasty z rowu inspekcyjnego lub po prostu zajrzenie pod samochód. W pojazdach z dużym przebiegiem i zużytymi zaciskami tłok siłownika podrzędnego może zablokować się w położeniu ściskania klocka hamulcowego. Koło po stronie uszkodzonego mechanizmu jest stale hamowane, samochód jest stale kierowany w tym samym kierunku. Łatwo jest zidentyfikować awarię, po przejechaniu jednego do dwóch kilometrów wyczuj Rikę wszystkie tarcze koł.
Winowajcą zostanie wykryty przez rozgrzana obręcz. Jeśli tłok cylindra roboczego jest zamrożony w pozycji swobodnej, wówczas dryf pojazdu objawi się w procesie hamowania, samochód zostanie przeniesiony na stronę przeciwna do niedziałającego mechanizmu. Aby ostatecznie upewnić się co do uszkodzenia elementu, należy zawiesić koło z podejrzanej strony i spróbować obrócić z wciśniętym pedałem hamulca. Trudno jest zdiagnozować usterki układu przeciwblokującego A B S w warunkach garażowych. Jeśli płyn nie przepływa przez jeden z zaworów, będziesz musiał zdemontować zaciski i upewnić się, że cylindry działają normalnie. Łatwiej jest udać się do najbliższego serwisu samochodowego, gdzie mistrzowie sprawdza hamulce za pomocą specjalistycznego sprzętu.